Trzecia edycja studium dla Polonii Polaków za granicą. To dobra wiadomość, bo ponad 1000 osób zgłosiło swoją chęć podjęcia 18 studiów, które zaplanowaliśmy. Bardzo się cieszymy, że z tylu krajów, ponad 30 są kandydaci. To zainteresowanie jest odpowiedzią na oczekiwania wspólnoty Polaków i Polonii za granicą, więc gdyby pojawiły się nowe potrzeby, chętnie na nie odpowiemy. Wszystkich serdecznie pozdrawiam.
18 listopada 2023 roku. Tu jesteśmy w takim historycznym dla nas, dla Centrum Polonijnego KUL, dla Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego momencie inauguracji trzeciej edycji Studium KUL dla Polonii i Polaków za granicą w roku akademickim 23-24.
Państwu życzę natomiast przede wszystkim ogromnej satysfakcji z uczestnictwa w kursach, jak najlepszego rozwijania swoich kompetencji zawodowych, poszerzania swojej wiedzy, ale również rozwijania swoich pasji osobistych i zainteresowań, bo wiem, że motywy i motywacje uczestnictwa w tych kursach są różne. Dlatego życzę Państwu wspaniałych wrażeń.
Mam wielką nadzieję, że obecność Centrum Polonijnego KUL w Niemczech, ale w innych krajach świata dzięki Państwa zaangażowaniu przyczyni się również do integracji Polonii i pomoże Wam, Polakom, zachować narodową tożsamość we wszystkich krajach, w których przyszło Wam żyć.
Ogromnie się cieszę, że rozpoczyna się kolejna edycja Studium KUL dla Polonii i Polaków za granicą. Jest to wspaniała inicjatywa, którą tutaj w Londynie bardzo gorąco popieraliśmy. Życzę wszystkim wykładowcom i studentom wielu sukcesów, wielkiej satysfakcji i radości z uczestnictwa w tym wspaniałym projekcie.
To już trzecia edycja. Jestem absolwentką dwóch poprzednich i bardzo serdecznie wszystkim polecam. To miejsce spotkań ze specjalistami, wymiany doświadczeń, poszerzania wiedzy, trenowania swojego warsztatu, rozwoju osobistego, a także miejsce spotkania innych osób, które przebywają na emigracji. Bardzo serdecznie wszystkim polecam i zapraszam.
Katolicki Uniwersytet Lubelski daje nam warsztat, wiedzę oraz przyjaźnie, dzięki którym możemy się rozwijać, możemy tworzyć wspaniałe projekty oraz sprawia, że nasza emigracja ma znaczenie.
Kochani, polecam studia, Studium KUL dla Polaków i Polonii za granicą. Sama studiowałam i muszę Wam powiedzieć, jest to najlepszy kurs, na jaki ostatnio się zapisałam i pozwolił mi na nie tylko rozszerzenie moich horyzontów, ale również poznanie wspaniałych ludzi Polonii z całego świata oraz naszych profesorów i nauczycieli, pedagogów z KUL-u, Którzy rzeczywiście podzielili się wielką porcją swojej wiedzy z nami. Polecam, zapraszam, bo ja się już zapisuję na kolejny.
Gorąco polecam te zajęcia właśnie z uwagi na te dwa aspekty, czyli z jednej strony możliwość bardzo ciekawej nauki, czy nauczenia się, czy nabycia pewnego doświadczenia, a z drugiej strony możliwość nawiązania bardzo ciekawych kontaktów z innymi osobami o podobnych zainteresowaniach. Serdecznie pozdrawiam, jeszcze raz polecam.
Szkolenia KUL pokazały mi, że istnieją różne, inne, nowe, innowacyjne możliwości, nowe techniki, nowe narzędzia, dzięki którym możemy promować naszą kulturę skuteczniej i bardziej świadomie.
Więc zachęcam jeszcze raz do udziału w trzeciej edycji. Dlaczego? Bo w KUL znajdziecie Państwo ofert full.